Odklej się od ludzi, przyklej się do siebie. Czy masz też tak, że jesteś cały czas na zewnątrz dla innych, interesuje Cię wszystko, tylko nie Twoja własna osoba? Aby wrócić do siebie, potrzebujesz, kochana, zwrócić uwagę najpierw na siebie, na swoje wnętrze. Pokochać się, uszanować się, przytulić się. Jak przechodzisz obok lustra, popatrzeć na siebie. Zwróć po prostu uwagę w pierwszej kolejności na siebie i jak wrócisz do siebie, do swojego wnętrza, będziesz wiedziała, jakie masz emocje, jakie masz potrzeby, o co ci tak naprawdę w życiu chodzi. Wtedy dopiero będziesz mogła komunikować to na zewnątrz. Nie zmienisz świata zewnętrznego, nie zmieniając swojego wnętrza. Jeśli chcesz zacząć zmieniać to, co jest w tobie ukryte na głębokim poziomie podświadomości, uzdrowić przyczyny twoich niewspierających cię zachowań, zapraszam cię do bezpłatnej konsultacji, na której będziesz mogła dowiedzieć się więcej na temat procesu hipnoterapii Uzdrowienie Źródła.